Cześć i czołem, moi drodzy. Dziś kolejny odcinek dotyczący Asasyna czwartego. Dziś przedstawię Wam, jak zbieram dwa fragmenty Animusa. Przejrzałem dokładnie YouTube, kanały na YouTube, gdzie umieszczone są już filmiki poświęcone rozgrywce w Asasynie czwartym, ale nigdzie nie znajdziecie filmiki poświęcone zbieraniu tych fragmentów. W każdym z tych filmików na stronach polskojęzycznych, angielskojęzycznych nasz bohater wszędzie pędzi przed siebie, mając na celu zabicie kogoś, popłynięcie statkiem. A przecież zbieranie tych fragmentów jest bardzo ważne, ponieważ jak wiemy, Asasyn jest grą przecież przygodową. Nasz bohater nie tylko ma pędzić przed siebie i zbierać i zabijać, płynąć statkiem, ale również zbierać te fragmenty. To jest wtedy mamy pełną rozgrywkę i zabawę w tej grze. Pierwszy fragment znajdujemy zaraz po wylądowaniu na wyspie. Prowadzimy w tym momencie pościg za asasynem, który nam ucieka. Oczywiście on tam daleko pobiegł. My nie będziemy za nim biegli, bo i tak go dopadniemy. Teraz musimy skupić się na zdobyciu tego fragmentu. Powiem wam szczerze, że nie jestem jakimś doświadczonym graczem w Asasyna, dlatego w tym momencie wspiąłem się na wierzchołek tego świętego drzewa i jak widzicie, ten fragment jest dosłownie w zasięgu mojej ręki, ale zawahałem się, co mam w tym momencie zrobić, ponieważ zdawało mi się, że skoczenie w tym momencie w taką pustą przestrzeń jest dla mnie ryzykowne i zakończę po prostu życie. Dlatego rozglądałem się, szukając innego wyjścia, innej drogi dojścia. No najlepsze dojście byłoby dostać się na to drzewo, mi się wydaje. Też podjąłem taką decyzję. Dzisiaj wiem, że była to błędna decyzja, no ale w tym momencie prowadzenia tej rozgrywki jeszcze nie znałem możliwości nie znałem swoich możliwości, jakim jestem wytrawnym skoczkiem i jakim jestem wytrawnym wspinaczem po górach, po drzewach.
No na to drzewo na pewno nie wyjdę. Muszę znaleźć inną drogę dojścia. No i poszukuję. No na to drzewo na pewno też nie wyskoczę. O, tu pięknie, pięknie się wspiąłem. Prawda, przeskakuję teraz z drzewa na drzewo. No i zdradzę wam tajemnicę, że to jest właściwa droga. To właściwie to jest druga droga dojścia do tego fragmentu. Za chwileczkę powrócę do tego punktu, w którym się wcześniej znajdowałem. Jeszcze się waham. No, dosłownie ten fragment jest w zasięgu ręki. Jak za chwileczkę zobaczycie, zdobywam go i sukces! Dobrze. Teraz mamy kolejny moment, kiedy jest do zdobycia drugi fragment. Jak widzicie, jest on tam zawieszony na wierzchołku góry, to znaczy przy wierzchołku, bo jak zwykle oczywiście wisi on gdzieś w powietrzu. Asasyna, którego goniłem, dogoniłem i zabiłem. No i cóż, spinam się, aby zdobyć ten fragment. Trochę muszę pobłądzić, no ale muszę wam to wszystko przecież pokazać. Ponieważ żeby zdobyć ten fragment, ja naprawdę muszę poświęcić kilka minut rozgrywki w celu dostania się do tego fragmentu. Jak widzicie, pięknie się wspiąłem, tylko że co dalej, prawda? No, zdawało mi się, że skoczę tam na tą półkę skalną, ale to jest niemożliwe, jest ona za daleko. No i muszę przejść całą drogę od spodu góry aż po wierzchołek tej góry. Tych ścieżek dojścia jest pewnie wiele, są jakieś alternatywne i główne ścieżki dojścia i zawsze przez przypadek człowiek jakąś wybierze. O, widzimy ten pięknie, ten fragment sobie tam wisi. Jakbym miał skrzydła, to bym tam poleciał, no ale nasz bohater nie ma skrzydeł. <laughs> Wskoczyłem teraz do czarnej dziury, no ale wyjście jest. Powoli, drobnymi kroczkami wspinam się coraz dalej. Jest ten fragment tam widoczny. No i co teraz? Gdzie dalej? Oto jest pytanie.
Ja nie przyglądam się teraz sobie, tylko prawda, rozglądam się tutaj za tą ścieżką jakąś, ale muszę chyba dalej tu się wrócić, znaczy dalej, no muszę się tu odwrócić. No nie, jest ten fragment, ja go tam widzę, ale tutaj nie ma żadnej ścieżki. Trzeba podążać właśnie w przeciwną stronę. I tu się będę mógł wspinać na kolejną półkę skalną. Dobra. I podążam coraz bliżej. Tak jest. I proszę bardzo, mamy kolejny fragment w zasięgu ręki. Pozwolicie, że się mu napatrzę. Wygląda ten fragment jak mały duszek. Pięknie dźwięczy, jak sypiące się monety. Pięknie świeci. No jeszcze chwileczkę się napatrzę. Jeszcze się napatrzę. I cóż, w tym momencie nie pozostało mi nic innego, jak wykonać skok w powietrzu, uchwycić ten drugi fragment i zakończyć zdobywanie tego fragmentu. Na tym kończę i zapraszam Was na kolejne odcinki, gdzie będę zdobywał kolejne fragmenty. Żegnam, cześć, do widzenia.